Dzień dobry. Dzisiejszym moim gościem jest pani Magda Celejewska, Country Manager z E F Education First.
Dzień dobry.
E, Jesteście organizacją edukacyjną, która od lat zajmuje się nauką języków obcych, wymianą kult-, e, wymianami kulturowymi oraz programami edukacyjnymi dla różnych grup. E, I właśnie w tym roku obchodzicie swoje sześćdziesięciolecie i chciałbym się zapytać, jakie były takie kluczowe momenty w historii firmy, zarówno na świecie, jak w Polsce, i jak się zmieniła właśnie działalność, e, Education First E F na przestrzeni lat?
O, to długie pytanie, ale postaram się, postaram się na wszystkie jego części odpowiedzieć. E, Misją firmy E F Education First jest otwieranie świata poprzez edukację. I E F rzeczywiście, tak jak Pan wspomniał, robi to konsekwentnie i bardzo efektywnie przez od sześćdziesięciu lat już. Firma powstała w Szwecji w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku, kiedy to młody Szwed Bertil Hult wpadł na pomysł łączenia nauki języka angielskiego z podróżowaniem. Dlaczego na to wpadł? Ponieważ Bertil Hult sam zmagał się z problemem w uczeniu się języka obcego z uwagi na jego dysleksję. I wyjechał najpierw on sam na wakacje do Anglii, gdzie przekonał się, że nauka języka jest dużo bardziej efektywna, proces przebiega dużo szybciej, jeśli zanurzysz się w kulturze tego języka, jesteś otoczony ludźmi mówiącymi tym językiem. I zauważył u siebie olbrzymią poprawę. I tak oto właśnie wpadł na pomysł, żeby podzielić się tym doświadczeniem z innymi ludźmi. I w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku właśnie zebrał pierwszą grupę studentów, z którymi wyjechał do Anglii na naukę języka. I tak właśnie zapoczątkowała się historia E F Education First. Dzisiaj, sześćdziesiąt lat po tym wydarzeniu, mamy pięćdziesiąt własnych szkół na całym świecie, na wszystkich kontynentach. Nauczamy ośmiu języków. Przyczyniamy się do zmiany komfortu życia naszych kursantów, zarówno w sferze zawodowej, jak i, jak i w sferze prywatnej. Wszyscy nasi kursanci wracają z naszych kursów nie tylko z wyższymi kompetencjami językowymi, ale również z przyjaźniami z ludźmi z całego świata, które trwają bardzo często całe życie. To tak pokrótce wydaje mi się, że odpowiedziałam na, na Pana pytanie odnośnie misji i kluczowych momentów, bo kluczowe momenty to były właściwie no, lata siedemdziesiąte, kiedy też powstawały kolejne nasze programy, bo to nie tylko kursy językowe za granicą, ale również Nauka w liceach w Stanach Zjednoczonych na przykład, albo w siedemdziesiątym czwartym roku powołanie szkół no nie tylko w Anglii, ale zaczęły się otwierać szkoły też na innych kontynentach. Otworzyliśmy wtedy szkołę w Meksyku, w, w Japonii, w Tokio. Także bardzo dużo takich jest kamieni milowych, które wydarzały się przez te ostatnie sześćdziesiąt lat.
A o, jak tak jak właśnie Pani powiedziała, że organizujecie właśnie wyjazdy, mm, że osoby mogą się uczyć za granicą. I chciałem się zapytać, jakie są takie najpopularniejsze programy albo właśnie kierunki wśród e, Polaków? I czy to są najczęściej też właśnie młode osoby, czy, e, czy jednak starsze, czy to jest jakieś, nie wiem, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czy która grupa najczęściej właśnie bierze udział w takich programach?
Mhm. Mhm. Jasne. To może rozpocznę od odpowiedzi na pytanie, jakie to grupy są wiekowe, bo generalnie wysyłamy osoby od, czy dzieci od siódmego roku życia do ostatnio, chyba najstarsza nasza kursantka obchodziła ostatnio urodziny na kursie w Rzymie. To były jej dziewięćdziesiąte urodziny. Wspaniały wiek. <laughs> Cudowna celebracja była. Także wysyłamy na pewno bardzo dużo młodzieży, bardzo dużo dzieci w okresie wakacyjnym, ale również poza, szczególnie te dzieci, które na przykład uczą, są w edukacji domowej, bardzo chętnie rodzice ich wysyłają też poza wakacjami na, na pobyty właśnie w różnych naszych destynacjach. Jeżeli chodzi o destynacje, które są najbardziej popularne na kursy językowe, to rozgraniczyłabym teraz wiekowo może, bo dzieci i młodzież najchętniej, jeżeli uczą się, chcą się uczyć języka angielskiego, podróżują do Wielkiej Brytanii, na Maltę i do Stanów Zjednoczonych. Natomiast starsza młodzież, czyli powiedzmy osiemnaście plus i pięćdziesiąt plus, bardzo chętnie uczą się też różnych innych języków, czyli to jest często Malaga, Barcelona, czyli język hiszpański, Nicea, język francuski, Rzym, język włoski, ale jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego, to też bardzo często wybierają, wybierają Maltę z takich tych bliższych kierunków, ale również na przykład Singapur.
Tak, chciałem się jeszcze zapytać, bo oprócz właśnie tych wyjazdów i kursów organizujecie, organizuje E F Education First co roku taki raport o znajomości właśnie języków na świecie.
E, I chciałem się zapytać, bo jeśli chodzi o język angielski, <clears throat> jak wypada e, Polska w najnowszym zestawieniu? Czy widać jakąś, nie wiem, poprawę e, właśnie wśród Polaków?
Mhm.
I które miasto w Polsce jest w tym najlepszym zestawieniu?
Mhm. Aha, okej. No to jest bardzo ciekawe. My zawsze z niecierpliwością czekamy na wyniki tego raportu, bo porównujemy sobie też do lat poprzednich. Rzeczywiście E F English Proficiency Index, bo tak się to nazywa, to jest raport, który E F publikuje corocznie. I zawsze w listopadzie otrzymujemy wyniki z kończącego się roku. Jest to próba na ponad dwóch milionach badanych na całym świecie. No i cóż, muszę powiedzieć, że Polska w sumie nieźle wypada, bo na świecie na sto szesnaście badanych krajów Polska zajmuje piętnaste miejsce. Natomiast w Europie trzynaste miejsce zajmujemy. I w Europie, może co ciekawe, bo pewnie słuchacze ciekawi są, kto jest przed nami, to od razu powiem, bo, bo też bardzo byliśmy tego ciekawi. No więc tak, na miejscu pierwszym jest Holandia, później Norwegia, Szwecja, czyli kraje skandynawskie i później ciekawostka Chorwacja, Portugalia, Dania, Grecja, Austria, Niemcy, Rumunia, Belgia i my. Jeżeli chodzi o regiony Polski, to województwem, który najlepiej włada językiem angielskim, jest województwo małopolskie. Później mamy, właściwie na podium jest na drugim miejscu kujawsko-pomorskie i pomorskie. Mazowieckie niestety na podium się nie załapuje, jest na czwartym miejscu. Najsłabiej wypadają województwa lubuskie i warmińsko-mazurskie. Wśród natomiast największych polskich miast prym wiedzie, no bo skoro województwo małopolskie, no to możemy się domyślić, że Kraków, później Poznań i Gdańsk, Warszawa zajmuje miejsce czwarte. Jeżeli chodzi o grupy, bo to też jest ciekawe dla nas, jeżeli chodzi o grupy wiekowe, które osiągają najlepsze wyniki, to jest to grupa wiekowa między dwudziestym szóstym a trzydziestym rokiem życia, czyli to jest koniec studiów i pierwsze lata, prawda, już takiego życia zawodowego, oraz trzydzieści jeden czterdzieści lat. Natomiast muszę powiedzieć, że to też było dla nas zaskoczenie, że Najmłodsza grupa tych badanych, czyli osiemnaście dwadzieścia lat, odnotowała spadek wyników na przestrzeni, na przestrzeni.
Właśnie chciałem się zapytać, ponieważ jednak to jest pokolenie, które zaczyna już jakby żyć w internecie, więc z tym językiem ma cały czas do czynienia, więc właśnie chciałem też się dopytać, czy to jest jednak jakaś tendencja wzrostowa, że coraz lepiej im idzie, czy właśnie jednak odwrotnie?
Właśnie dlatego było to dla nas wielkim zaskoczeniem, że, że jednak to ta grupa zaliczyła spadek, gdzie te osoby już może świadome potrzeby, potrzeby tych kompetencji językowych, czyli dwadzieścia sześć czterdzieści lat, które potrzebują też tego języka bardzo często ze względów zawodowych, prawda? Właśnie te grupy rosną, czyli mamy coraz więcej osób no, z lepszymi kompetencjami języka angielski, natomiast osiemnaście dwadzieścia tutaj właśnie zalicza spadek. Ciekawe, zobaczymy, co, co przyniesie kolejny rok.
A, a wiadomo, z czego to wynika, no bo te starsze grupy, no to wiadomo, że jednak kariera zawodowa, tutaj trzeba się dostosowywać, więc ta nauka języków jest dosyć ważna, ale dlaczego te młodsze osoby tak zaniedbują język?
Ciężko powiedzieć, no to są osoby, to są osoby po, bezpośrednio po liceach, po technikach, prawda, gdzie być może to, to jest jeszcze ten wiek, kiedy oczywiście możemy powiedzieć, że młodzież jest teraz otoczona tym językiem, prawda, no bo w internecie, wszędzie, bardzo często na przykład ci, którzy chcą się nauczyć języka, oglądają filmy z, w języku angielskim, prawda, natomiast nie wiem, to jest pewnie związane gdzieś z może z jednak naszym systemem edukacyjnym.
Chciałem się też jeszcze dopytać, ponieważ w związku z tym, że obchodzicie właśnie sześćdziesięciolecie, chciałem się zapytać, jak zmieniło się podejście do nauki języków właśnie w ostatnich tych sześćdziesięciu lat i taki temat gorący, czy, na, czy, w, czy na, jakie trendy dominują obecnie i czy A I, sztuczna inteligencja będzie mogła w niedalekiej na przykład przyszłości wyprzeć tradycyjne metody, czy nauczycieli, fizycznych nauczycieli, czy coś będzie tutaj, może pani, nie wiem, widzi jakiś trend?
Mhm. Mam nadzieję, że nie, odpowiadając na tą drugą część pytania. <laughs> No jednak kontakt z żywym człowiekiem to jest zupełnie inny komfort, prawda? Więc, więc mam nadzieję, że, że, że takiego scenariusza nie będzie. Ale rzeczywiście ta metodyka nauczania języków obcych mocno ewoluowała, ewoluowała na przestrzeni tych ostatnich trzydziestu nawet lat, po tym jak Polska przestała być krajem komunistycznym, otworzyły się granice, ludzie zaczęli podróżować.
Więc po, po otwarciu granic i po wyjściu Polski z grupy państw bloku wschodniego, oczywistym stało się, że najbardziej efektywna nauka języka obcego jest wtedy, kiedy możemy doświadczać takiej pełnej imersji, czyli takiego pełnego zanurzenia się w tym języku. Uczymy się w kraju, w którym jest to język ojczysty. Otoczeni jesteśmy jego mieszkańcami oraz kulturą, więc wiadomym jest to, że, że to jest najlepsza okazja, to jest najlepsza szansa, żeby tego języka rzeczywiście się nauczyć i najszybciej posiąść te kompetencje. Nauka języka online dzisiaj, szczególnie po pandemii, coraz bardziej, prawda, popularna, czy stacjonarnie w szkole językowej z lektorem, no to w dalszym ciągu jest to ten sam sposób przyswajania nowych słów, czy uczenia się struktur gramatycznych, no najczęściej w oparciu o podręcznik, prawda? Więc myślę, że porównałabym to z taką bardziej mozolną nauką i przyswajaniem tego języka. Nauka języka w otoczeniu natywnych mieszkańców i z uczniami z całego świata uczącymi się go w szkołach i na kampusach, to jest jednak zupełnie inna jakość i wartość.
Chciałem się jeszcze tak zapytać, jeśli chodzi o E F Education First, e, czy mają Państwo jakieś plany na kolejne lata? Czy możemy się spodziewać jakichś nowych programów edukacyjnych lub ekspansji na nowe rynki?
Ja tutaj bardzo dużo, Panie Piotrze, powiedziałam o, o naszych kursach językowych, prawda?
Mhm.
Wspomniałam już o wymianie licealnej w Stanach Zjednoczonych, natomiast my tutaj w Polsce mamy też inne produkty E F Education First. To jest Cultural Care Au Pair, gdzie wyjeżdżają z nami ludzie, bardzo często młodzi ludzie, na przykład po maturze do Stanów Zjednoczonych i tam pracują w rodzinach, zajmując się po prostu dziećmi tych rodzin. To są przepiękne doświadczenia, cudne, cudne historie w ogóle, jakie oni później opowiadają po powrocie, bo też nawiązują bardzo długotrwałe, wspaniałe relacje z tymi właśnie rodzinami, podróżują, zwiedzają Stany, jeżdżą z nimi na wakacje, także jest to bardzo, bardzo fajne doświadczenie.
I z tego na przykład też bardzo często korzystają osoby po maturze, które chcą sobie na przykład zrobić gap year, bo jeszcze nie wiedzą, co chcą studiować, kim chcą być w przyszłości. To jest wspaniała okazja na to, żeby, żeby właśnie zrobić coś dla siebie. No i oczywiście wracają z wspaniałym językiem angielskim. No i jeszcze mamy E F Academy, czyli nasze szkoły z internatem w Pasadenie, w Nowym Jorku i w Oksfordzie, gdzie szkolimy, uczymy, edukujemy naszych uczniów, którzy tam jadą na, do liceum właśnie i mogą ukończyć to liceum maturą. No i teraz jakie, jakie plany mamy na kolejne lata? No w tym roku w ogóle już uruchomiliśmy w Polsce program wymiany licealnej w Stanach Zjednoczonych. Pomimo tego, że w sumie jest to dojrzały i bardzo doceniany program E F na całym świecie, bo powstał w latach siedemdziesiątych już dwudziestego wieku, to w Polsce jest to nowa oferta dla Polaków. Jest to program dla uczniów szkół licealnych piętnaście siedemnaście lat, czy tak pierwsza, trzecia klasa liceum, którzy chcieliby zdobyć doświadczenie nauki w liceum w Stanach Zjednoczonych. No jest to opcja bardzo rozwijająca. Uczniowie mogą wyjechać z nami na semestr lub na cały rok. To jest jedna rzecz, którą już uruchomiliśmy w tym roku. Ponadto od niedawna koncentrujemy się na aktywizacji językowych osób pięćdziesiąt plus. Uwielbiamy tą grupę wiekową. Organizujemy specjalne pobyty dla naszych kursantów w piętnastu lokalizacjach na całym świecie. Nauczamy różnych języków. I w tych miejscach w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca witamy w naszych szkołach i na kampusach osoby z całego świata w tej grupie wiekowej właśnie. No to jest w ogóle wspaniałe doświadczenie. No poza nauką oczywiście języka kursanci spędzają czas na zwiedzaniu, na poznawaniu kultury danego kraju, biorą udział w specjalnie przygotowanych dla nich przez szkołę aktywnościach. Na przykład na Malcie jedną z wielu aktywności jest wyciskanie oliwy albo produkcja limoncello.
Nauka salsy w Maladze, degustacja win i serów w Nicei, warsztaty robienia włoskiej pasty w Rzymie i tak dalej, i tak dalej. No jest ich bardzo dużo i, i nasi kursanci wracają naprawdę zachwyceni, bo, bo mają nowe doświadczenia, nie dość, że nauczyli się języka, uczą się języka, to mają nowe doświadczenia i też wracają z wieloma wspaniałymi znajomościami. No i cóż, obnili, aha, i jeszcze obniżyliśmy też wiek najmłodszych naszych kursantów, których rodzice chętnie wysyłają z nami na kampy tematyczne. W tym roku mogą z nami jechać już dzieci w wieku siedmiu lat. To będą takie najmłodsze grupy od siódmego roku życia. Tak więc no, podsumowując, cały czas rozwijamy się, słuchamy potrzeb naszych kursantów, no i staramy się na nie odpowiadać.
Pani Magda, tak na sam koniec, trochę już Pani odpowiedziała na to pytanie, ale czy jak wygląda współpraca, bo rozumiem, że Pani wcześniej powiedziała, że właśnie, że licealiści wyjeżdżają za granicę i chciałem się zapytać, jak jeszcze inaczej wygląda Wasza współpraca z polskimi szkołami, instytucjami edukacyjnymi? I też takie łączone pytanie, bo wcześniej Pani powiedziała, że te młodsze osoby według raportu jednak ten poziom języka angielskiego mają trochę gorszy, ale czy zauważyliście jakieś rosnące zainteresowanie międzynarodową edukacją wśród młodzieży i też rodziców, czy jakby chętniej rodzice wysyłają swoje pociechy właśnie za granicę?
Bardzo. Rzeczywiście zauważamy rosnące zainteresowanie wśród rodziców i uczniów, bo to często jest też uczeń, który idzie do rodzica i mówi: mamo, tato, chciałbym, chciałabym wyjechać do Stanów, przynajmniej na rok, żeby zobaczyć w ogóle, jak tam uczą. Więc rzeczywiście widzimy to rosnące zainteresowanie. Mamy bardzo dużo zapytań o też ścieżkę edukacyjną, no bo co potem, co w trakcie, no na przykład jeżeli uczeń wyjedzie na rok, będąc tutaj w klasie drugiej, no to co wtedy, jak wróci, prawda, co, czy, czy na niego klasa czeka, czy, czy, czy gdzie, gdzie ląduje i tak dalej. Także, także rzeczywiście mamy dużo zapytań takich. No i teraz tak naprawdę z czego to wynika? No z tego, że jesteśmy świadomi, rodzice są też świadomi tych różnic w systemach edukacyjnych, prawda? Więc tacy, którzy są też otwarci na to, żeby pokazać dzieciom jak ten świat inaczej wygląda, jak szkoła może wyglądać inaczej, bardzo chętnie właśnie na takie programy wysyłają. I powiem Panu szczerze, że bardzo często też otrzymujemy telefony od tych rodziców, kiedy te dzieci tam jeszcze są na miejscu, którzy mówią, że są pod wrażeniem, jak to ich dziecko rozwija skrzydła, jak wspaniale się rozwija, jakie staje się niezależne, samodzielne, no, że pokochało na przykład fizykę, no bo poznaje ją empirycznie, prawda, a nie wkuwa definicję. No i że ma wreszcie wielu przyjaciół i nie spędza tego czasu wolnego po prostu tylko w telefonie. Także to, to są takie, takie informacje, które dostajemy od rodziców naszych uczniów. A jeżeli chodzi o współpracę ze szkołami i uniwersytetami, to tak, współpracujemy z wszystkimi, no z wieloma placówkami na terenie całego kraju. Wspieramy też liczne przedsięwzięcia, ale również też docieramy do szkół za pomocą naszych wspaniałych ambasadorów, czyli młodzieży i ludzi dorosłych, którzy z nami wyjeżdżają i chętnie nas dalej polecają. Współpracujemy też z nauczycielami języków, ponieważ wielu z nich korzysta z naszych materiałów do nauczania języka Teachers Zone.
Czyli podsumowując, wyjazd za granicę to nie tylko nauka język-, języka, ale też poznawanie nowych osób i na wyjazd nigdy nie jest za późno.
Tak jest. I nigdy nie jest za późno, oczywiście, absolutnie zapraszamy i uwielbiamy osoby, które tak naprawdę mają różne motywacje, bo czasami to jest tych osób pięćdziesiąt plus, że na przykład jakieś zmiany życiowe typu rozwód, albo na przykład dzieci wyfrunęły już z gniazda na studia i wreszcie to jest czas na mnie, ja teraz w siebie chcę i zainwestować, bo na przykład nigdy nie miałam, nie miałem czasu na naukę języka angielskiego, czy zawsze chciałam, chciałam się uczyć włoskiego czy hiszpańskiego, więc to są naprawdę wspaniałe historie i, i świetne motywacje.
W takim razie Pani Magdo, bardzo dziękuję Pani za rozmowę. Moim Państwa gościem była Magda Celejewska, Country Manager z E F Education First i bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Bardzo dziękuję Panie Piotrze, dziękuję Państwu.